Wszystkie komunie święte, przeszłe i przyszłe, pragnę uczynić nowymi w Twojej woli, w Twoim Najświętszym Człowieczeństwie we mnie, abym mógł przyjąć Cię całym moim sercem. Wszystkie nabożeństwa, adoracje i akty kultu, które odprawiłem i odprawię, pragnę odnowić w Twojej woli, tak jakbyś to Ty sam je we mnie celebrował. Małżeństwo zawarte przed kapłanem pragnę odnowić w Bożej woli, aby moje życie i życie małżonka zostały związane złotym łańcuchem Twojej woli, zgodnie z Twoim odwiecznym zamysłem. Chcę także odnowić moje świę- święcenia kapłańskie lub śluby zakonne, przyjmując Twoje Najświętsze Człowieczeństwo jako życie we mnie, aby w mojej nicości powtórzyć kapłańskie życie w Tobie.